Siema, witam serdecznie. Kolejny dzisiaj materiał z vloga ze sklepu. I generalnie rzecz ujmując, no jesteśmy w czymś, co potocznie się nazywa u nas w Polsce Galeria Handlowa, tutaj jest inaczej. Jak dziś święta pełną parą w Holandii. No, ładnie to wszystko wygląda, nie? Możemy się przejść, pooglądać. Ja muszę ten telefon tak incognito dać, bo by się zorientowali, że nagrywamy sobie materiały na vlogach, to by się mogliby zajebać security i parę kopów, bo nie każdy lubi, jak wiadomo, jak jest kamera i się nagrywa, nie? Zaraz wam powiem na spokojnie, że na tych zakupach wydaliśmy niecałe 6 euro i za te 6 euro kupiliśmy chlebek, ketchup i margarynkę. Daliśmy na to 6 euro. Zarobiliśmy w zeszłym tygodniu 260 po trąceniu domków, a tutaj jest, patrzcie, jaka ładna tutaj ta koszula, nie? 16 euro. 16 euro, 17, 17, 16,99, sorry, pomyłka. To są jeszcze ceny względne. Są tutaj makowe też ciuchy z Adidasa na przykład. Sobie oglądniecie tu co nieco. Sami powiecie, czy to jest na waszą kieszeń, czy nie na waszą kieszeń. 260 euro w tydzień. Wypłacane każdy piątek, tam wiadomo, jak pierdol jakieś tam nadgodzinki. Soboty czy coś, to tej pieniążków będzie więcej, nie? Tak. Nie, no to będzie się zarabiać 260 euro. Ale jak sobie żyjecie powolutku, na luzie, nie wiem, nie macie nałogów typu tam papierosy, wódka, alkohol, narkotyki, to spokojnie myślę, że sobie dacie radę, tylko no problem jest z tymi agencjami straszny, bo jest ciśnienie straszne. Można zostać wyjebanym z roboty każdego dnia, można zostać bezdomnym. Lepiej jak się jedzie przez jakichś znajomych czy coś, żeby cię przytrzymali za rękę, jak to się mówi, nie powiedzieli co jak. Gdzieś tam zrobili w miarę stabilną rzecz u szefa, pogadali, że to ty to jesteś od nich i tak dalej. Tak to jest strasznie ciężko, mówię, strasznie. Strasznie to jest tutaj, chodzimy sobie, pogadamy.
Tutaj po sklepie. To jest Direct Shop, księgarnia. Po ichnemu można sobie to wykupić rzeczy. Jeszcze nie będziemy wchodzić, bo skończy choinkę ubali. Tak wygląda. Tam na górze jest sklep sportowy, z którego sobie wyjdziecie. Wejdziemy sobie później do tego sklepu sportowego. Chcecie zobaczyć ceny zabawek dla dzieci. Jak ktoś ma dziecko, to Intertoys to jest sklep z zabawkami. Pamiętajcie o tym, jak macie dzieci. Możemy sobie wejść na chwilę. Trochę mniej ludzi jest niż wczoraj, pooglądać sobie Lego. Nie wiem, kiedy ten film puszczę, nie wiem, kiedy mi się prześle pierwszy. Także może być albo wieczorem, albo po południu. Albo jutro nawet. Hello. Ekspedientka pani ze sklepu się przedstawiła, tutaj każdy mówi hello. <laughs> Nawet w urzędzie jak załatwiałem sobie Sofii, jest bento. Też właśnie urzędnik mówił hello. No, instrumenty dla dzieci można sobie patrzeć. Tu mamy gry na konsolę różne. To ceny gier trochę lepsze niż w Polsce, bo za wypłatę no i sobie kupić jakąś giereczkę za 34 euro. No mam FIFA 23 kosztuje 34, 5, tak jak u nas w Polsce, przeliczając na polskie pieniądze, nie? Tylko PlayStation tutaj nowe kosztuje <laughs> 600 euro około. Jak widziałem na sklepie z tam. Tak, i tak nie ma czasu. PS4 kosztuje 400, tam 379, 400 prawie, nie? A tutaj co jest? Tutaj są, drodzy Państwo, słuchaweczki różnego rodzaju. Ja będę miał wypłatę, sobie kupię.
Słuchaweczki bezprzewodowe z tym razem sobie zafunduję, bo to już mnie zaczyna wkurzać ciągłe szlypanie do telefonu i z powrotem. Kabel, USB-ki. No nie powiem, ładny sklep. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Taki z Lego zestaw. Motocykl. 214 euro to jest tydzień orania i to ciężkiego na jakichś magazynach albo na jakichś kwiatach.
Hij stond in mijn kamer. Maar elke keer als ik mijn kamer in kom, krijg ik een hartaanval omdat er iemand stond.
Więc wynosimy się, bo obsługa ze sklepu nam że nagrywamy, nie chcę nas schować. Robimy sobie wycieczkę po <laughs> sklepie, tak, 16, 19, 16,99 euro za takie coś. No ale zabawki to i u nas w Polsce są też w niezłych cenach. Kurczę, nie podejdziemy do tych Lego z Gwiezdnych Wojen, bo tam jest, kurczę, obsługa sklep. Lipa. Tutaj się wyczaili, że nas nagrywają, to byśmy zarobili kopa. A ja tutaj nie chcę mieć przypału. Kurczę, coraz lepiej mi się do was gada. Nam nabierać pewności siebie po tych wszystkich przeżyciach, które to przeszedłem, to idziemy dalej, to poopowiadam wam co nieco o tej Holandii, która jest naprawdę dzika. Naprawdę dzika jest, tak jak mówią ludzie o tym, że to jest dziwny kraj, no to musicie to wiedzieć, że koniecznie praca, jeżeli macie gdzieś w środowisku tej pracy znajomych, którzy będą was trzymać, żeby was nie wypierdzili. Żeby nie było kwiku i ryku. Ej, zestawik. Ogólnie zajebisty. 121 euro. Też chyba nie za zapierdalanką. 150 to połowa wypłaty. A ten jest zajebisty jest.
Oké, helemaal goed. Tot ziens. Dag.
Ale już 50 euro kosztuje.
Oh, echt?
To sobie kupię na pewno. I tak genialne jest, jak już się usadowię. Dobra, zmykamy. Żeby nie wkurzać ludzi. Zmykamy, zmykamy, no.
Goed zo. Hey.
Pokemonki.
€25. Helemaal goed. Je eigen briefbus?
Czy podoba mi się w Holandii ogólnie? Powiem, że Holandia, żeby nie to, że ta praca jest taka niepewna.
Alsjeblieft, fijne dag.
Każdego dnia można by zostać wyrzuconym. Gdzie była ta konsola do gier? Gdzie można by być wyrzuconym, to by mi się to super podobało, jakbym miał tutaj umowę stałą. To nie wiem, czy wiecie, że tylko o mieszkanie się można starać w Holandii, jak macie niestety umowę stałą o pracę, bo w przeciwnym wypadku, no to jest bardzo lipa, nie? Musicie się wałęsać po jakichś, kurwa, przy pierdolnikach, że tak powiem, agencyjnych. Tak to niestety tutaj wygląda, albo stety, no imigrant, no, bezprzewodowe słuchawki kosztują niecałe 20 euro, co mnie bardzo cieszy. Czyli wiem, co będzie na następną wypłatkę. Sobie kupię słuchaweczki, bo już nie wytrzymuję z moim współlokatorem z Ukrainy. Dobra, to kończymy, wychodzimy z tego sklepu i kończymy.